Witam wszystkich w miarę możliwości serdecznie. Tym razem Ghostrunner, czyli cyberpunkowa gra zręcznościowa od polskiego studia, więc wiadomo od razu 12 na 11. Czy jakoś tak. Nieważne. Ja, mimo tego, że gra w Humble Choice jest dostępna na Steamie, ja gram na Epiku, bo zacząłem grać na Epiku i miałem zainstalowaną tą grę. Grałem wcześniej, nawet dość długo, ale z jakiejś przyczyn Epic postanowił, że usunie wszystkie moje postępy. Tak, na szczęście gra jest dostępna na Steamie. Nie, żebym to sugerował, ale dobra. Więc na czym polega ta gra? Ta gra jest niewyobrażalnie trudna. <laughs> Proces założenia, ale jest bardzo trudna. Jest to wyjątkowo szybka gra zręcznościowa, w której pokonujemy cyberpunkowe miasto, pokonujemy przeciwników. Wszystko dzieje się bardzo szybko. Nasza postać jest bardzo zwinna, ale jednocześnie jest po prostu bardzo delikatna. Padamy na jeden strzał. Więc w grze bardzo dużo umieramy i robimy bardzo dużo powtórzeń. To jest taki urok tej gry. Po drodze odblokujemy kolejne umiejętności. Ja jako muszę, że musiałem zacząć od początku, odblokowałem tylko jedną. Blika, przepraszam, Blinka. To była niezamierzona <laughs> reklama albo kryptoreklama. Tak, ale w trakcie odkryjemy więcej. No, gra ma też, to mogę od razu pokazać przed gameplayem jeszcze, bo jeszcze zanim przeciwniku mamy. To są nasze ulepszenia. Mamy tutaj ulepszenia. One są w kształcie klocków do Tetrisa. Mamy ograniczone pole, które możemy wykorzystać, by je tu włożyć. No nie wiem, ten możemy włożyć w ten sposób. Ten zwiększa blinka. No ale z tym już... No tylko tak. Nie bardzo. Każdy ma jakieś ulepszenia. Musimy zarządzać nimi, tak? Tylko to jest nam co bardziej nam potrzebne. Na przykład to daje nam... Możemy odbić ciosem miecza, możemy odbić nadlatujący pocisk w stronę przeciwnika. No ale ja to rzadko trafiam, więc po co? Wolę to dodatkowy szarżę, tak? Dodatkowy blik, tak nie blik, tylko dodatkową szarżę taki. A zaraz pokażę zresztą. To, bo akurat pasuje, że przedmioty są pokazane na radarze <laughs> i takich nie widzę. I ten, bo akurat nic lepszego nie było pod ręką. To podświetla przeciwników. Ja jestem stary i ślepy, więc akurat. Mamy też kosmetyki, które możemy odblokować. No ale to nie ma żadnego wpływu na grę, więc hashtag nikogo. Dobra, przejdźmy do gameplayu. O, jest przeciwnik. Jest podświetlony. I zginąłem.
Na szczęście w grze restarty są bardzo szybkie. Znaczy, możemy zginąć i szybko restartować. No, to przejdziemy po ścianach, bo wiadomo, musimy biegać po ścianach i musimy walczyć kataną, ponieważ... <laughs> Bo to cyberpunk. Halo. Mamy linkę przeciągającą. I takiego dasha. O, dash, dobre słowo, tylko nie polskie. I szybkie restarty. Dobra, już. O, nie trafiłem go, no nie wierzę po prostu. Dobra, tak jak mówiłem, szybkie restarty, bardzo szybka gra, nie wybacza błędów. Znaczy, poniekąd nie wybacza błędów, bo w końcu mamy restart szybki, więc w sumie...
Hello? Jack, can you hear me?
Jak tutaj spojrzeć?
Why Jack?
Right. You wouldn't know. Right.
Uuu.
You wouldn't know. It's a code name we used for you during the repairs. Diego said you were all jacked up when he found you, and it stuck. Do you mind if I call you that?
No.
<laughs> A, o, nie ten przycisk. To może od tej pory po prostu zrobię montaż samych udanych podejść. To będzie trwało jakieś 5 minut, a <laughs> będę jakąś godzinę materiału. Ale może spróbujmy. Nieudanych podejść byłoby łatwiej zrobić montaż.
Once I plug in my Atma, I'll be able to monitor the key's communications and keep you updated.
Atma?
Atma chip, the standard neural implant. You must have heard of them. Basically simplified versions of your own Cortex interface. I'm going to connect to your visual feed so I can guide you better. Can you grant me access?
Done.
And I'm in. Seeing the world from your perspective will make things much easier.
No dobra.
So you're going up to Dharma City.
Yes.
Well, first you have to get through the base, and much has changed since you've been gone. There is no law here anymore, just the Keymaster's goons, pushing everyone around and shouting orders.
You didn't obey.
Some of us didn't.
You had visited the base often in the past. Towards the end of our time, this place became overrun with criminals. The Ghostrunners kept them at bay until Mara took over.
Nieźle.
These factories.
Efficiency of Dharma City hydroponic farms dwindles. Soon, even the outer levels will suffer.
Mara can't feed everyone.
Even if she wanted to.
Some decided to fight back. My parents, their friends, Saul. They weren't afraid to speak up against Mara and remind us that things used to be different. The resistance started because some of us remembered the time before the Keymaster.
Why this time?
Supposedly, she wanted to unlock our chains, set us free. <laughs> Yeah, right.
Free from the architect.
Probably.
No dobra.
Strange. The keys are nearly gone. They're not regrouping at the usual locations. They're just retreating.
Returning to the city?
Not returning. Leaving. Most of the keys are locals and never go up there. This is unusual.
Mara would never retreat. If she is withdrawing her forces, it is only because she has another way to stop us.
What way?
If I could read her mind, I would still be running things around here.
They're all heading towards Amida Station. Getting to the elevators is going to be tricky. Wait.
What?
Some of their units just changed course. They're...
Coming back?
Not exactly. Give me a minute.
The climbers were always out of their depth, even at full force. Why you believe she can be of help is beyond me.
She wants to fight.
This is a mistake. You don't have time to worry about one sector's dwindling population.
You want them to die?
You're missing the bigger picture here. Sometimes sacrifices are necessary for the greater good.
No, zwykle tak mówią ci, którzy się nie muszą poświęcać. Dobra. Wszedłem. Totalnie ten. Nie znalazłem niczego po drodze. Mimo że mam, podobno się pojawiłem na radarze, ale <laughs> nie mam czasu patrzeć na radar. Tak czy inaczej, gra bardzo wciąga. To jej takie szybkie tempo jest i tak chyba najważniejsze chyba to, że są bardzo szybkie loadingi od checkpointu, więc można powtarzać, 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 to coś tam się nie udało. Więc gra, mimo że bardzo trudna, to nie jest frustrująca, to ważne w tego typu grach. Tak czy inaczej, tak mniej więcej prezentuje się Ghostrunner. Oczywiście jak się po wycięciu wszystkich moich nieudanych podejść, jak widać, grałem 13 minut ten level, a no nie będzie z 5 <laughs> minut gameplayu. Tak czy inaczej, z mojej strony to wszystko. Dziękuję wszystkim za uwagę i muzyka.